TV24ReporterSky. Zapytamy tego pana jeszcze raz, dlaczego i na jakiej podstawie oparł te swoje opinie, czy powiedzmy te uwagi, że mu ktoś przeszkodził, kiedy pytaliśmy o to, gdzie jest, na którym piętrze słynne biuro pana prezydenta Lecha Wałęsy. Zobaczymy.
Tak, słucham.
Proszę pana, telewizja internetowa TV24ReporterSky. Chciałbym pana uprzejmie zapytać, czy to jest dla pana wielkim, no, jakąś dolegliwością, powiedzmy sobie, kiedy ktoś pyta pana o to, na której kondygnacji tego przepięknego budynku, którym jest Zielona Brama, znajduje się biuro pana prezydenta Lecha Wałęsy?
Proszę pana, to nie jest dla mnie problem. Proszę pana, ja nie wiem, z kim rozmawiam. I w nocy nie udziela się takich informacji.
A to jest tajna informacja?
I tym bardziej, że odpowiedziałem, że na samej górze.
Ja wcześniej pytałem, na której kondygnacji, dlatego że tych kondygnacji jest tutaj kilka i panu wtedy było trudno na to pytanie odpowiedzieć.
Tak samo panu odpowiedziałem, proszę pana.
Bo na samej górze to znaczy, wie pan, to nie jest prawidłowa odpowiedź w moim rozumieniu.
Nie być, proszę pana, ja nie jestem osobą, która ma tytuł do udzielania informacji na temat pana prezydenta.
Ale to nie chodzi o pana prezydenta, tylko chodzi o jego biuro, na którym piętrze się znajduje.
W związku z powyższym, proszę pana, to jest pierwsza w nocy, na samej górze już raz powiedziałem i więcej nie będę udzielał takich informacji, proszę pana.
Proszę pana, tak, tylko że na samej górze to jest, wie pan, ja kiedyś tam byłem, ale nie mogłem też tego ustalić, bo na samej górze są jeszcze, to jest stara budowla i trudno ustalić, co jest tą górą najwyższą.
Proszę pana, to jest proszę przyjść jutro o 9, czy dzisiaj o 9 rano i udzielę panu takich informacji, tak?
Życzymy panu miłej nocy, dziękujemy bardzo.
No, dziękuję bardzo.
TV24ReporterSky życzy panu wszystkiego najsympatyczniejszego, a póki co pokazując tą naszą piękną królewską drogę, pokażemy właśnie no, to na samej górze. A niech państwo zobaczą, gdzie jest ta najwyższa góra. My wiemy, gdzie pan prezydent czasami lubi sobie przez lornetkę popatrzeć, ale ten pan nie wyjaśnił, co oznacza Co rozumie pod pojęciem na samej górze, bo ja Państwu dopowiem. O właśnie, tu przybliżymy w tym momencie ten sympatyczny daszek i to na pewno do biura pana prezydenta Lecha Wałęsy należy, ale ja Państwu pokażę też jeszcze wyżej, prawda? O, te okienka, jeszcze wyżej. No to jeżeli ten pan mówi, że na samej górze, to co? To są te okienka? Dlatego prosiliśmy o precyzyjne opowiedzenie nam, gdzie w końcu owo biuro się znajduje. Ja w tym biurze byłem, tylko że tu byli ludzie z zagranicy, chcieli się tego dowiedzieć przez uprzejmość dziennikarską dla jakiegoś tam, powiedzmy sobie, potwierdzenia. Chciałem zapytać. No, okazuje się, że pan jest chyba bardzo zmęczony. Może pan dyrektor oddziału Muzeum Narodowego, które tutaj się też mieści, będzie mógł odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego ci panowie są tak, no właśnie, są tacy, jacy są. Bo przecież nie jest to, my jako dziennikarze wiemy, że nie jest to żadna tajemnica. I prezydent Wałęsa, zapraszając różnych ludzi, w tym i dziennikarzy, też nie robi z siebie, powiedzmy sobie, jakiejś tajemniczej gwiazdy, o tak bym powiedział, wręcz przeciwnie. Dlaczego zatem ci panowie zachowują się tak tajemniczo? TV24 Reporter Sky.